Radio CKPiDE.
Witam Państwa w naszej kolejnej audycji, przy mikrofonie Andrzej Leusz. Dziś będziemy na łączach w Tarnopolu, a także Samborze i Stryju w obwodzie lwowskim. Porozmawiamy też z Anną Morgaczową z Kijowa, która po wybuchu pełnoskalowej wojny wyjechała na zachodnią Ukrainę, do Iwano-Frankiwska, czyli dawnego Stanisławowa. Na początku kwietnia doszło do ataku na Tarnopol. O tym wspomina Maryna Wojnowa z Polonijnego Stowarzyszenia Kulturalno-Oświatowego. W rozmowie z Danutą Stefanko mówiła też o działalności pomocowej mieszkańców Tarnopola i władz miejskich.
Dosłownie wieczorem przed atakiem opowiadałam znajomym z Polski, że w Tarnopolu jest powiedzmy tak samo spokojnie, jak i było 2-3 tygodnie temu, a poza tym atakiem wszystko pozostaje się bez zmian, tylko uchodźców jest coraz więcej w obwodzie i ogółem w obwodzie tarnopolskim. Część zatrzymuje się tutaj, ludzi wszędzie jest pełno i myślę, że taka sytuacja utrzyma się przez dłuższy czas.
No właśnie, jak wygląda ta sytuacja z pomocą? Jak mieszkańcy odbierają uchodźców, ale też czy są jakieś akcje pomocowe dla żołnierzy?
Tarnopol od pierwszego dnia wojny włączył się w akcję pomocy na rzecz żołnierzy i na rzecz ludności cywilnej. Nie wspominając teraz nawet o władzach miasta, o władzach obwodowych, którzy włączyli się natychmiast, też mogę powiedzieć, że aktywnie działają na rzecz wojska, na rzecz uchodźców, wolontariuszy, którzy działali począwszy od roku 2014 i włączyło się dużo nowych wolontariuszy. Każdy pomaga jak może. Na przykład nasze Polonijne Stowarzyszenie Kulturalno-Oświatowe aktywnie współpracuje ze Zjednoczeniem Psychoterapeutów i dzięki temu, połączając nasze wysiłki, przekazujemy nie osobno pomoc na wschód, a łączymy i możemy w jednym transporcie na przykład przekazać jedzenie, środki higieny, kosmetyki i lekarstwa. I to bardzo uskutecznia naszą pracę. No i tak samo robią chyba wszyscy. Jak jacyś wolontariusze organizują jakiś transport, to zawsze starają się, żeby ten transport był wypełniony, dosłownie wypchany, żeby nie jechał pusty, żeby pomocy trafiło jak najwięcej.
Jak wygląda sytuacja w środowisku polskim? Bo wiadomo, że pierwsze dni wojny były niespokojne, były niepewne i wiele osób chciało wyjechać.
Wyjechało dużo ludzi, dużo osób należących do naszego stowarzyszenia, to kobiety z dziećmi, natomiast większość osób starszych pozostała się, jasne, że pozostali się mężczyźni.
Mężczyźni w większości należą do obrony terytorialnej, ktoś do Zbrojnych Sił Ukrainy, ktoś do batalionów ochotniczych. Ci, którzy nie należą, działają też jako wolontariusze, owszem, nie wszyscy, ale większość, zdecydowana większość. I mogę powiedzieć śmiało, że absolutna większość moich znajomych teraz jest zaangażowana w pomoc na rzecz uchodźców i w pomoc na rzecz sił zbrojnych.
W tym tygodniu w rejonie samborskim i stryjskim w obwodzie lwowskim doszło do ataków rakietowych na infrastrukturę kolejową. Wcześniej udało nam się połączyć z działaczami środowisk polskich w Samborze i Stryju. A więc przenieśmy się teraz do Sambora, gdzie osoby z lokalnego Domu Polskiego aktywnie wspierają żołnierzy, obronę terytorialną, uchodźców oraz osoby potrzebujące. Maria Ziembowicz, prezes Towarzystwa Kultury Polskiej Ziemi Lwowskiej, oddział w Samborze.
Od pierwszych dni wojny w Samborze, zwłaszcza w Domu Polskim, zatrzymywały się osoby, które udawały się do Polski. Był to pierwszy transport, to był autokar z ludźmi i też samochody osobowe z Energodaru. Przyjechała chyba 26 w sobotę, właściwie zjeżdżali się już w nocy z piątku na sobotę. Jechali, jak już wspomniałam, z Energodaru, z Dniepra i udawali się do Polski. Zatrzymali się w Domu Polskim, niektórzy na nocleg, niektórzy przyjechali z rana, więc wypili tylko herbatę albo kawę i udali się na granicę w Krościenku i pojechali do Krosna. W następnych dniach również były osoby, które jechały z Żytomierza, z Dniepra, z Zaporoża. W późniejszym czasie, w którymś tam dniu wojny, może piątym, szóstym, do Domu Polskiego zaczęły spływać dary, pomoc humanitarna, więc już nie mieliśmy takiej możliwości, żeby te osoby wszystkie przynajmniej posadzić i poczęstować ich herbatą i kawą, więc poprosiłam mera naszego miasta, żeby pomógł nam w załatwieniu jakiejś stolówki szkolnej albo jeszcze czegoś, żeby mogliśmy te osoby poczęstować. Więc mer udostępnił nam, załatwił stolówkę szkolną i te osoby udawały się już tam do tej szkoły, gdzie dyrektorka szkoły, nauczyciele, rodzice przygotowali ciepły posiłek. Były to pierogi często albo jakieś drugie danie, żeby ciepła herbata, też coś na drogę im przygotowali i te osoby jechały dalej.
Czyli od początku wojny działalność Domu Polskiego, ale też funkcjonowanie środowiska polskiego się mocno zmieniło.
Tak, oczywiście, mocno się zmieniło. Jak już później zaczęłam robić sobie taką listę osób, które nam pomagają w Domu Polskim, wolontariuszy, kierowców, którzy jeżdżą na granicę, żeby przywieźć pomoc humanitarną, to wyszło gdzieś ponad 40 osób, tych, których było zaangażowanych w działalność teraz właśnie w czasie wojny. Też nie zawsze to były osoby wcześniej związane z naszym towarzystwem. Były to osoby, mieszkańcy Sambora, Ukraińcy, ale wszyscy razem wspólnie robiliśmy, co mogliśmy, żeby jakoś, nie wiem, ułatwić, pomóc tym osobom, które tutaj się znalazły w Samborze, bo też wiele osób zostaje w Samborze, przesiedlonych z wschodu Ukrainy.
Jest jakiś punkt, gdzie oni mieszkają, czy też jest coś takiego, że mieszkańcy Sambora u siebie w domach przyjmują?
Większość u siebie w domach, niektórzy tam może mają wynajęte mieszkania w Samborze albo też w okolicznych wioskach. Też na początku, nie wiem czy jeszcze teraz, ale na początku to była przygotowana szkoła, gdzie te osoby mogły się zatrzymać.
Wspomniała Pani, że do Sambora spływa pomoc humanitarna, jakby do kogo ona dalej trafia?
W pierwszej kolejności to do wojska. Staraliśmy się pomagać Siłom Zbrojnym Ukrainy, do wojska, dużo wojskowych do nas przychodziło, albo tych, którzy zostali dopiero teraz powołani do wojska, obrona terytorialna, bo też potrzebowali ubrań, butów, mundurów. Też do osób, które tutaj zostały przesiedlone, nadal przychodzą do nas, pytają o pomoc humanitarną, też o ubrania, ale wysyłamy też transporty na wschód Ukrainy. Pomagaliśmy też szpitalom dziecięcym, szpitalu wojskowemu w Lwowie. Były u nas kule takie dla osób, które mają tam jakieś złamanie nóg, to do Chmielnika, do szpitala wojskowego wysyłaliśmy. Różnie. Kto do nas się zwraca, staramy się pomóc, żeby też ta pomoc, która płynie do nas z Polski, żeby nie leżała u nas, nie marnowała się, a wysyłamy dalej. Musimy się jeszcze bardziej modlić i prosić Boga o to ustanie wojny, o pokój na Ukrainie, o pokój w całym świecie, bo też wiadomo, wojna na Ukrainie, ale cały świat to przeżywa i też Polska wspólnie z nami i Polacy przeżywają, pomagają bardzo, za co jesteśmy ogromnie wdzięczni. Wszystkim Polakom, tutaj też nie tylko Polacy nam pomagają, ale mieliśmy pomoc humanitarną z Anglii, Polonia z Anglii nam pomagała, Niemcy, Francja również.
Każdy z nas czeka na zakończenie wojny, ktoś już buduje jakieś plany, ma jakieś marzenia, co pierwsze zrobi po zakończeniu wojny. A więc co Pani zrobi, jak tylko się Pani dowie, że zakończyła się wojna?
Najpierw to zrobimy porządek w domu polskim, wysprzątamy to wszystko i zrobimy sobie jakąś imprezę, Dzień Zwycięstwa, tak myślę.
Lesia Buchera, dyrektor Szkoły Polskiej Mniejszości Narodowej w Stryju, organizuje pomoc dla przesiedleńców i seniorów. Prowadzi również zajęcia z dziećmi. Cały czas kontaktuje z osobami ze środowiska polskiego, które pozostały w mieście i tymi, które wyjechały.
Obecnie w Stryju mamy sytuację spokojniejszą aniż w innych obwodach Ukrainy. Syreny wyją, ale już tak może nie zwracamy na to uwagę, to znaczy jak zwracamy, ale już inaczej organizm na to reaguje. Nie zawsze udaje się schować się w schronie, ponieważ mamy bardzo dużo pracy takiej pomocowej, czyli otrzymujemy pomoc humanitarną od przyjaciół, od organizacji, na przykład Rodzina Kolpinga, Dzieło Kolpinga w Ukrainie, Dzieło Kolpinga w organizacja międzynarodowa. Otrzymujemy bardzo dużo wsparcia z Polski, organizacji zaprzyjaźnionych, od przyjaciół. Pomaga nam też, jeżeli chodzi o transport, ksiądz proboszcz naszej parafii, Wojciech Bukowiec. Otrzymaliśmy pomoc od Stowarzyszenia Traugut.pl, otrzymaliśmy pomoc od księdza proboszcza parafii w Malechowie Olega Salomona, jego fundacji charytatywnej świętego Jana Pawła II.
Wspieramy dzieci takie małe i z rodzinami, które właśnie obecnie zamieszkali w Stryju. Są to osoby z różnych miejscowości, spod Kijowa, z Charkowa, Odessy. No oczywiście chce się pomóc wszystkim i chce się na przykład, żeby dzieci więcej się uśmiechały. Staramy się jak najbardziej, żeby na przykład wesprzeć osoby najbardziej potrzebujące. Nie zapominamy o naszych seniorach, którzy pozostali tutaj w Stryju i są bardzo aktywni, chcą też pomóc wszystkim i wojsku również, czyli udzielają swoją pomoc przy robieniu siatek maskujących, przygotowują jedzenie, przygotowują też orzechy na pakowanie takich zestawów energetycznych. Każdy jak może udziela swojej pomocy. No na przykład jeżeli chodzi o seniorów, to mówią w ten sposób, że jak czują się w takiej grupie, w takim gronie, gdzie można coś pomóc, to czują się już inaczej i odczuwają, że zwycięstwo jest blisko. Jeżeli chodzi o naukę, praca z dziećmi i młodzieżą w szkole, no to zajęcia odbywają się w trybie online. Oczywiście jak słychać syreny, to wtedy wszystko wyłączamy i idziemy do schronu, nie możemy na przykład kontynuować naukę. Dzieci już są inne oczywiście, to nie są na przykład te dzieciaki, które się uśmiechały z radością, mówiły o swoich osiągnięciach. Teraz zrobiły się bardzo takie, nie wiem, poważne, czy jak powiedzieć, no bardzo rzadko się uśmiechają i to mnie na przykład najbardziej boli. Zamieniam się czasem w uszy i staram się ich wysłuchać, to o czym chcą powiedzieć. Mam nadzieję, że jak skończy się wojna, to pierwsze co zrobię, to każde dziecko uścisnę i będziemy mówić tylko o dobrych rzeczach, będziemy dużo się uczyć. Może to trudno nazwać pozytywnym, ale jest taka rzecz, która się pojawiła, że nie trzeba dzieciom przypominać o tym, że mają zrobić zadania domowe, że mają być obecni na lekcjach, czyli o wszystkim pamiętają sami. Zrobili się tacy bardzo punktualni. Czasem tak bywa, że nie nadążam z wysyłką zadań domowych, to przypominają, że oczekują. Zrobili się tacy bardziej dorośli, zorganizowani. No jest to inne. Dzieciństwo jest ich inne. Nie powinno chyba tak być. Jakie są marzenia po wojnie, to jeżeli chodzi o grono nauczycielskie czy o seniorów, no to marzymy o tym na przykład, żeby się spotkać przy kawie, żeby porozmawiać, kontynuować naukę, uczyć się, też pomagać, wspierać jeden drugiego. Jeżeli chodzi o nauczycieli, to będziemy myśleć dalej, jak będziemy pracować. Jeżeli chodzi o seniorów, to planujemy też zrobić taką uroczystość dziesięciolecia jubileuszu działalności Uniwersytetu Trzeciego Wieku. Przygotowujemy się od teraz, czyli każdy uczy się wierszy, piosenek, mimo wszystko, mimo sytuacji, która jest obecna. Jeżeli chodzi o moją rodzinę, to wspieramy się nawzajem. Postanowiliśmy, że zostajemy tutaj, niezależnie od sytuacji. Bycie razem jest bardzo ważne. Jeżeli chodzi o osoby, które wyjechały, czy o uczniów, którzy wyjechali, to jesteśmy w kontakcie. Piszemy do siebie nawzajem, spotykamy się online, czy w grupie, czy indywidualnie. Chyba nie ma takiej osoby, która by pozostała sam na sam.
Wydaje mi się właśnie, że sytuacja wojny, właśnie ludzie w obliczu wojny wzbudzają w sobie takie najważniejsze wartości, czyli właśnie taka ludzkość, dobroć i pomoc dla innych, niesienie tej pomocy. Właśnie to jest piękne, że udało się zorganizować pomoc. Wspomniała Pani na początku, że ta pomoc dociera do uchodźców, do seniorów. Czego najbardziej potrzebują, jak ta pomoc wygląda?
Jeżeli mówimy o uchodźcach, to potrzebują dla dzieci wszystkiego, czyli chodzi o wyżywienie, chodzi o pampersy, chodzi o jakieś zabawki, słodycze. Jeżeli chodzi o takie osoby, powiedzmy sobie o ich rodziców, no to mówią, że dla nich, oni mówią po prostu, że nic nie chcą, tylko żeby się wojna skończyła i wrócić do swoich domów. Ale staramy się im na przykład pomóc, jeżeli chodzi o ubranie, obuwie, środki higieniczne. Jeżeli chodzi o seniorów, no to są bardzo wdzięczni, na przykład jeżeli mówimy o takich seniorów, którzy są w domach i nie mogą się poruszać, to są bardzo wdzięczni, jeżeli chodzi o pamięć po prostu, żeby na przykład przyjść do nich. Jeżeli chodzi też o produkty spożywcze, czy też pampersy, czy też środki higieniczne, są bardzo wdzięczni w ogóle za wszystko. A ja w swoim imieniu chciałabym podziękować całej Polsce, wszystkim znajomym, wszystkim organizacjom. Trudno teraz przeliczyć, ale na pewno powiem w całej Polsce za to, że i tak wiedziałam, że Polska to jest moja ojczyzna, mój dom, ale teraz to jakoś może za mało tych słów, jest takim sercem i taką duszą wspierającą, że wiem, że możemy liczyć. No i najważniejsze to na pewno też podziękowanie i trwanie na modlitwie w intencji wszystkich dobroczyńców całej Polski, całego świata, całej Europy. No i przede wszystkim tutaj w intencji Zbrojnych Sił Ukrainy, w intencji wszystkich ludzi dobrej woli, dobrego serca, w intencji zwycięstwa i pokoju w Ukrainie. Modlitwa też jest najważniejsza i odczuwam to codziennie, że zbliża nas do zwycięstwa. Trwamy na modlitwie wspólnie, rodzinnie, wspólnie z członkami rodziny Kolpinga, wspólnie z seniorami, z uczniami, na tyle, na ile się da.
O pierwszych dniach wojny oraz wyjeździe z Kijowa opowiedziała Danucie Stefanko Anna Morgaczowa, nauczycielka języka polskiego, historii i kultury, a także działaczka środowiska polskiego w Kijowie. Obecnie mieszka w Iwano-Frankiwsku, pracuje zdalnie i buduje plany na przyszłość po zwycięstwie Ukrainy.
Tak naprawdę mam szczęśliwy los, ponieważ od razu mogłam wyjechać. Jestem taką osobą, która kiedy usłyszałam pierwszy huk, pierwszą eksplozję, zrozumiałam, że nie mogę oddychać, że nie mogę zostać w Kijowie, bo ludzie są bardziej i mniej tolerancyjni na, nie wiem, na ten stres. Zrozumiałam, że muszę wyjechać i dlatego od 26 Wyjechałam na zachód Ukrainy, jestem w Iwano-Frankiwsku i moje życie zmieniło się tak, że nie jestem w swoim domu, ale na szczęście jestem ze swoją rodziną.
Jak udaje się teraz funkcjonować, bo wcześniej prowadziłaś aktywny tryb życia, różne projekty, różne wydarzenia, praca z młodzieżą, z dorosłymi, nauczanie. Jak to teraz wygląda?
Powiem tak, że tak naprawdę mamy takie szczęście, że nasza wiedza, ona zostaje przy nas i dlatego mogę nadal pracować. Jedynie, że ta sytuacja jest dość skomplikowana, ponieważ część naszych uczniów z polskiej szkoły sobotniej mogła wyjechać do Polski razem z naszym zespołem kijowskim Polanie z Nadniepru. Część wyjechała i tam prowadzą aktywny tryb życia, mają treningi, spotkania i na szczęście tym dzieciakom się powiodło, ale część nie mała możliwości wyjechać, bo to też ta ewakuacja wyglądała bardzo gwałtownie tak naprawdę. Nie każdy mógł, nawet Kijów jest olbrzymi i nie każdy mógł wyjechać na przykład z lewego brzegu. I teraz to jest tak, że część dzieci ma te zajęcia, a część po prostu nawet nie ma dostępu do internetu, bo nie wszyscy byli w Kijowie. Część mieszkała w tych miastach, satelitach Kijowa, naszej Buczy, Irpieniu i tym podobnego. Cieszę się tym, że Iwano-Frankiwsk jest takim miastem, w którym ludzie mogą oddychać mniej więcej spokojnie, ale te alarmy oczywiście są po prostu, nie wiem, te alarmy bardzo denerwują, <laughs> powiem szczerze, kiedy w nocy budzi się parę razy od tego, że słyszysz huk syreny, to oczywiście trudno powiedzieć o tym poczuciu spokoju i bezpieczeństwa.
Wracając jeszcze do działalności, jak ludzie reagują, jakby czy chętnie wracają do tych zajęć?
To wygląda w taki sposób, że przed wojną bardziej pracowałam z osobami, które mają polskie pochodzenie i uczyłam polskiej historii i kultury. Teraz te osoby lub wyjechały do Polski, lub zostały w Kijowie, ale trochę jestem im nie na czasie, tak powiem szczerze. Więcej zgłasza się osób, którzy potrzebują podstawowej znajomości języka polskiego, bo lub działają w jakichś organizacjach, lub po prostu wyjechali do Polski, bo Polska okazuje dużo wsparcia oczywiście. Z dziećmi jest różnie, bo ktoś ma takie normalne zajęcia, ale zdalne, ale mamy problem z tymi małymi dzieciakami, które po prostu chodziły do nas do sobotniej szkoły, to mają tam 5 lat i z tym nauczaniem zdalnym to oczywiście to jest już taka skomplikowana kwestia. Ale myślimy o tym, bo tak naprawdę do mnie już zgłosiło się parę osób, że dzieciaki potrzebują tych zajęć, bo dla nich to też taka radość tak naprawdę. Planujemy wracać aktywnie do działalności, ponieważ uważamy, że to jest ważne, to jest potrzebne i to jest zawsze to, czego człowiek potrzebuje. Człowiek potrzebuje człowieka.
Co by chciałaś robić, pierwsze twoje działanie po zakończeniu wojny?
Szczerze mówiąc, przed samą wojną planowałam pojechać do Polski na jakiś czas, żeby po prostu spędzić trochę czasu w Polsce, jeszcze bliżej poznać ten kraj i planuję po prostu na jeden weekend pojechać do Warszawy i napić się kawy z kolegami, którzy bardzo mnie wspierają w tym czasie i wrócić do domu.
Radio CKPiDE.
Dziękujemy Państwu, że byliście z nami i wysłuchaliście dzisiejszej audycji Radia CKPiDE. Życzymy każdemu wytrwałości oraz cierpliwości w tej wojennej atmosferze. Wierzymy w zwycięstwo Ukrainy oraz lepsze jutro. Do usłyszenia.
Projekt wspierany ze środków Kancelarii Prezesa Rady Ministrów w ramach konkursu Polonia i Polacy za granicą 2021. Projekt Profesjonalne media na Ukrainie 2021-2022 realizowany przez Fundację Wolność i Demokracja. Audycja radiowa wyraża jedynie poglądy autorów i nie może być utożsamiana z oficjalnym stanowiskiem Kancelarii Prezesa Rady Ministrów.